5 stycznia w powiecie kamiennogórskim znowu działa kino. Filmy na dużym ekranie można oglądać w Krzeszowie. Utworzenie kina za rogiem było jednym z marzeń nowego wójta Patryka Strausa. Placówka właśnie rozpoczęła działalność.
Jak tniemy? Po liniach, tak? Po kadrach?
Po każdej linii, po każdej linii.
No, jesteśmy.
I zapraszamy pierwszą grupę 20-25 osobową.
Tak, 20 osób może. Proszę nożyczki tutaj.
Myślę, że film, kino jest robione dla widza, który stanowi jakąś społeczność.
W Kazimierzu Dolnym i w Janowcu nie ma kina. Tu i tu są domy kultury.
Cała inicjatywa wzięła się od spotkania w kinie za rogiem w Kowarach, które działa przy Miejskim Ośrodku Kultury. Było to takie oficjalne zaprezentowanie całej sieci, ale też i tego obiektu, które powstało jako jedyne na Dolnym Śląsku do tej pory. No i od tego czasu zaraziliśmy się tą ideą. Minęło 9 miesięcy. W międzyczasie wyasygnowaliśmy środki w budżecie na ten cel. Cała inwestycja łącznie kosztowała nas 120 tysięcy złotych, łącznie ze sprzętem i z pracami budowlanymi. No a co jest głównym celem? To jest szerzenie kultury, tej kultury z najwyższej półki, czyli tej polskiej i światowej kinematografii na wsi, na prowincji, gdzie dostęp do kultury jest bardzo utrudniony. Tutaj lokalnych operatorów tak naprawdę nie interesują prawa autorskie, ponieważ korzystając z biblioteki filmów Kino za rogiem, nie myśli się o tym, czy jest to legalny pobór materiału, czy nie. Oczywiście jest to legalny. Koszt takiego filmu, czy dla już odbiorcy końcowego nie może przekroczyć, bo taka jest zasada, 5 zł od osoby. Natomiast jeśli chodzi o koszt funkcjonowania kina za rogiem przy Domu Kultury, to jest 300 zł abonamentu miesięcznie. To wspomnę o samym projektorze. Sam projektor jest najwyższej klasy projektorem w cenie czy w grupie cenowej do 20 tysięcy dolarów. Jest to najwyższa, najwyższa półka. Udało nam się kupić ten projektor za 6 tysięcy złotych. W ubiegłym roku taki sam projektor tej samej klasy kosztował ponad 25 tysięcy złotych. Robimy to własnymi siłami. Wydelegowaliśmy jednego z pracowników, który będzie Od momentu uruchomienia kina będzie animatorem, czyli będzie dbał o tą obsługę kina pod względem promocyjnym, będzie dbał o tworzenie repertuaru, ale będzie też dbał o obsługę osób korzystających z tego kina. Dzisiaj jest opracowany pewien repertuar, są to czwartki, piątki, soboty, niedziele. Jest to pewna próba, która oczywiście będzie weryfikowana przez zainteresowanych mieszkańców, zainteresowane osoby. Cały repertuar można śledzić na facebookowej stronie Kino za Rogiem w Krzeszowie, a także na stronie www.cbkkrzeszów.pl. Po domach kultury oczekują troszeczkę innej jakości. Ja dosyć dużo mówiłem o multimedialnych centrach, czyli o takich pomieszczeniach, które spełniają kilka różnych funkcji. I to kino nie jest tylko kinem. To kino jest również pomieszczeniem, z którego mogą korzystać firmy, mieszkańcy, stowarzyszenia, gdzie mogą prezentować inne treści niż tylko kinowe. Można tu przeprowadzać szkolenia, można tu wynająć sobie na organizację jakiejś imprezy, uroczystości, także to pomieszczenie może zarabiać nie tylko i wyłącznie na odtwarzaniu filmu. Myślę, że na Pisarzowice mamy zupełnie inny pomysł. Chcemy też, żeby to kino też się w jakiś sposób finansowało. Nie będziemy sobie robić wewnętrznej konkurencji. Jedno kino wystarczająco, myślę, że spełni zapotrzebowanie całego powiatu kamiennogórskiego na to kino, natomiast na Pisarzowice mamy zupełnie inny pomysł. Składamy wniosek do końca lutego na stworzenie mediateki i Centrum Nowoczesnych Technologii.
W domach kultury zawsze w każdej gminie jest jakaś sala, która tych 20 osób pomieści.
Idea małego kina sprawdza się w małych środowiskach, na prowincji szczególnie.
Ten projekt pokazuje nam to, do czego ten film był produkowany, mianowicie do tak zwanego pierwszego pola eksploatacji, czyli oglądania w ciemności i w wygłuszeniu.
To, żeby ludzie się spotkali, porozmawiali o kinie, o tym, co zobaczyli, żeby zobaczyli film razem, a nie sami przed komputerem czy przed telewizorem, to jest strasznie ważne.
To jest tak naprawdę przywracanie szansy na to, żeby rozumieć, co to znaczy sztuka filmowa. Oglądanie filmu na ekranie komputera to nie jest oglądanie filmu. To jest w ogóle zbrodnia i brak szacunku dla twórcy filmowego, albowiem w takim formacie nie widać tego filmu.
Pomysł tych kin jest taki dobry, ponieważ pozwala ludziom wybrać filmy, które chcą obejrzeć.
Funkcją takich kin, które mają właśnie taką bazę mocnych filmów, jest to, że one jednak też promują i pokazują różnorodne, ale bardzo dobre kino.
Kopie filmów bardzo wysokiej jakości dostarczane są za pośrednictwem internetu. Osoba prowadząca kina zwolniona jest z myślenia o tym, czy legalnie działa, czy nielegalnie, ponieważ nasz system jest hermetyczny i bierzemy pełną odpowiedzialność za wszystko, co kino może wyświetlić, pobierając z tego serwera.
Czego by pan życzył, aby to kino co miało w sobie?
To kino przede wszystkim, żeby przyniosło do Krzeszowa element takiej wyższej kultury, żeby można było w tym kinie oglądać nie tylko to, co jest w danym momencie na topie, co jest w dużych kinach, ale wszystko to, co wspaniałego wytworzyła kinematografia na świecie do tej pory. Czyli wszystkie te wspaniałe filmy, które już nie mogą się przebić do kina, do dużych kin, w tych kinach za rogiem, w małych kinach mają szansę dalej być pokazywane w estetyce kinowej, czyli tak jak powinny, w sali wygłuszonej, odpowiednio wyciszonej, tam gdzie siedzimy w fotelu, w ciemności i jesteśmy skupieni tylko na tym filmie, na jego obrazie, na jego dźwięku.
No kino za rogiem to już jest dobrze. Gdzie idziesz? Do kina. Jakiego kina? No tu za rogiem.
Zapraszam do kina za rogiem. Halo! Panią też, no ja liczę na to, liczę na to. I panią również. Po lodach zapraszam do kina za rogiem.
I to jest właśnie to, o co chodzi.